Hejka, był już odcinek z najbardziej przerażającymi umiejętnościami z animców. To teraz czas na odcinek z najsilniejszymi złodupcami tego świata, których dało się pokonać tylko dzięki mocy przyjaźni albo jakiemuś podstępowi, który nie był nawet brany przez nich pod uwagę podczas podbijania świata. A jak mówiłem w poście i w poprzednich filmach, każde 100 łapek pod tymi 14 filmami, które teraz wychodzą, to kolejny dodatkowy film. Powtarzam to pod każdym filmem, żebyście przypadkiem nie zapomnieli. <laughs> Zapraszam do oglądania. Biorąc pod uwagę, że Tanjiro ledwo jest w stanie walczyć z jednym z dwunastki Kazuki, pokonanie final bossa, jakim jest Muzan, wymagałoby mocnego przyrostu mocy. Nie wiem, jak się zakończyła manga, może użyli jakiegoś sposobu na jego pokonanie, ale no walka nie wydaje mi się realnym scenariuszem. A to dlatego, że Muzan jako pierwszy demon posiada zdolności telepatyczne, rzucanie klątw, lalkarstwo, nabywanie umiejętności, a żeby tego było mało, to jeszcze samoleczenie. Muzan jest w stanie przywrócić swoje ciało z prawie każdego stanu, oczywiście wyłączając światło słoneczne, na które jest podatny. Mówi się, że jako Shinigami Aizen posiada moc duchową równą lub nawet większą niż dwóch kapitanów Gotei 13. Jedynie kapitan dowódca może się z tym równać. Zmusił Espadę, by byli mu poddani, a także od niechcenia dzięki swojej mocy jest w stanie bez problemu wyeliminować kapitanów Gotei, nie odnosząc ani jednej rany. Żeby tego było mało, Aizen w formie pustego jest jeszcze bardziej groźny, nie mówiąc już o jego ostatecznej formie. Jego pojedynczy promień pustego jest tak mocny jak bomba atomowa, a główny bohater podczas finałowej walki był zmuszony poświęcić całą swoją moc, by przynajmniej doprowadzić go do poziomu, w którym Urahara był w stanie dzięki swojej umiejętności wyeliminować go z ukrycia. Poziom mocy ojca po 500 latach jest prawie taki jak 500 tysięcy ludzkich dusz, a żeby tego było mało, po latach planowań wreszcie połyka Boga, przez co staje się prawie nie do pokonania. Jego siła jest tak potężna, że jest w stanie wygenerować słońce w dłoni, co dla jakiegokolwiek alchemika jest niemożliwe do wykonania. Jest stworzeniem, którego wydawałoby się nie da się pokonać, ale moc przyjaźni i przekonania głównego bohatera są zawsze mocniejsze niż czysta moc. Tak oto dowiedzieliśmy się, że jednak starego da się położyć spać.
Mrówczy Król jest najpotężniejszym stworzeniem na świecie już od momentu jego narodzin. Prawdopodobnie poza Czarnym Kontynentem, ale tego się nie dowiemy, bo przecież nie da się kontynuować mangi. Jego szybkość, refleks, inteligencja, siła i nieograniczone innowacje bojowe przewyższają nawet te przewodniczącego Netero, którego sam uważał za niemal niezwyciężonego. Najbardziej imponujący jest pancerz lub skorupa Meruema, która jest tak odporna, że radzi sobie z najsilniejszą umiejętnością najsilniejszego człowieka na ziemi. Techniką, która teoretycznie jest w stanie skontrować dosłownie każdego, a która sprawiła, że ledwo pojawiły się wgniecenia i pęknięcia na pancerzu. Gdyby nie bomba jądrowa, to nic nie stanęłoby mu na drodze. Najlepszą rzeczą w nim jest jego przydomek, który zresztą jest również jego umiejętnością. Zabieranie ludziom umiejętności i robienie sobie z nimi co tylko chce. Niepohamowana chciwość i delektowanie się nieszczęściem i cierpieniem drugiego człowieka. Potwór, który przeżył 100 lub nawet więcej lat, posiadający zdolność łączenia ze sobą darów oraz wykorzystywania ich z maksymalną wydajnością. Fakt, że All Might był w stanie go pokonać, pokazuje tylko to, że All For One sam chciał doprowadzić do takiego stanu i było to częścią jego planu, bo to niemożliwe, by położyć takiego bydlaka do spania. Chociaż już alchemia pokazała, że da się starego położyć spać, to bydlaka pewnie też. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wybrałem dobrych złodupców do tego zestawienia, bo już pewnie pojawianie się ojca z Fullmetal czy All For One'a mogło wam zbrzydnąć. W każdym razie dzięki za oglądanie, jeśli znacie jakieś lepsze przykłady, to podzielcie się nimi w komentarzu. A ja się z wami żegnam, hejka!